Cześć, witajcie w kolejnej części Marianowych przygód. Dzisiaj Marian zagra praktycznie wszędzie. Puchar Ligi Europy? Będzie. Mecze Eredivisie? Będą. I na koniec finał Pucharu Oranje Beker. Także zapraszam na oglądanie. Prawdopodobnie w nieco odwrotnej kolejności, ale zawartość odcinka na pewno nie zmieni się. A przed nami mecz rewanżowy z Arsenalem Londyn w Anglii. Boril na prawym skrzydle będzie... No, ale Boril to z taką formą, to ja nie wiem, jeszcze sztuczka, która też nie wyszła. Świetnie, zapomniałeś tylko chyba wpisać kodu na przenikanie przez Almeidę, ale tak ogólnie to wcale nie było najgorzej. Na lewym skrzydle pierwszy do piłki dopada Verbić, ale już asystuje mu Schuurs, który wpada na Verbicia i się przewraca. Zdenerwowany wstaje w amoku, przewraca Medleya, w zasadzie go fauluje, ale jednak wychodzi z zasady, że skoro leżał jeden zawodnik Ajaxu, to i jeden zawodnik Arsenalu również powinien leżeć na murawie. Oczywiście nie pochwalamy takiego zachowania, a zaowocowało to niczym innym jak żółtą kartką. A na powtórce jeszcze raz piękne techniczne wycięcie Medleya, które sędzia postanowił nagrodzić żółtym kartonikiem. Huntelaar otrzymuje piłkę pod samym polem karnym, zagrywa do Mariana, Marian widzi wybiegającego Neresa, zagrywa do Neresa.
Nope.
Niestety Neres nadal praktykuje strzelanie po lewej stronie lewego słupka, no i nie mamy bramki, a sam jest zdecydowanie oburzony albo nawet, nie wiem, zdziwiony tym, co się właśnie wydarzyło, chociaż sam nadal, a nie, tu bramkarz zmienił tor lotu piłki, dobrze, czyli zwracamy honor Neresowi, przepraszam, uniosłem się niepotrzebnie, ale to Leno zmienił tor lotu piłki. Po pierwszej połowie muszę powiedzieć, że nie poznaję Arsenalu z poprzedniego meczu. Verbić nie gubi piłki, Sokratis nie popełnia błędów, aczkolwiek tutaj zachodzi pewne podejrzenie, że po prostu Sokratis w poprzedniej połowie nie dotknął ani razu piłki, ale w każdym razie jest ciężej niż było w pierwszym meczu. Aubameyang zagrywa do Pepe, niestety tutaj dobiega do niego Boril, który zna jego czuły punkt, wie, że jest wrażliwym mężczyzną i dlatego do niego zaczął się przytulać, co spowodowało taki, a nie inny strzał i Onana bezproblemowo wyłapuje piłkę. Świetny, samotny rajd Nicola Pepe. On udowadnia w tej chwili, że jest w stanie uciec każdemu i nikt nie zdoła go przytulić. Zobaczmy, co teraz zrobi. Dobiega do pola karnego, jeszcze sztuczką techniczną mija przeciwnika i oddaje piłkę Promesowi, udowadniając tym samym, że jak chce, to nikt go nie dogoni. Marian na prawym skrzydle zagrywa piłkę do Huntelaara. Ten ma obrońcę, jednak mija tego obrońcę, świetnie go minął. Wbiega w pole... Jeżeli powiedziałem słowo świetnie, to właśnie je wycofuję, bo w zasadzie wbiegł w Sokratisa. A to sprawia, że Sokratis chyba miał pierwszy kontakt z piłką w tym meczu. I nie popełnił przy tym błędu. Marian na prawym skrzydle wyprzedza wszystkich obrońców, biega w pole karne, dośrodkowuje na lewe skrzydło, tam jest Promes, który bezproblemowo pokonuje bramkarza. I tym samym Ajax zdobywa bramkę na wyjeździe, a to daje w dwumeczu dwa do zera i teraz Arsenalowi już będzie naprawdę bardzo ciężko zdziałać cokolwiek w tym meczu, bo jeżeli myśli o awansie, musi strzelić w tej chwili trzy bramki. Na tej powtórce wygląda to dziecinnie prosto. Piłka ląduje przed samym Promesem, ten wystawia lewą nogę i pokonuje bramkarza, który stojąc przy lewym słupku nie zdążył przetransferować swojej zacnej osoby na drugi słupek i w ten sposobem zostaje pokonany. Jeszcze na załączonym obrazku uśmiechnięty Promes i uśmiechnięty Marian, bo oni wiedzą, że praktycznie w tej chwili Arsenal będzie musiał stanąć na głowie, a w zasadzie może nawet i na dwóch głowach, żeby zdziałać cokolwiek w tym meczu. Januszewski z piłką zagrywa do Tadicia, który jest przed polem karnym. Marian wbiega w pole karne, dostaje podanie, oddaje strzał, ale zdecydowanie któryś z kibiców nie spodobał mu się na trybunie, bo inaczej strzelałby raczej do bramki, a tak strzelił wprost w jakiegoś kibica.
Oh my God!
Chociaż na tej powtórce z tej perspektywy wygląda, jakby chciał uderzyć w hełm, chociaż nie, to przeszło dokładnie obok słupka. Już myślałem, że celował w policjanta. Ale widzę, że tą sytuacją bardziej załamany był obrońca, którego widzieliśmy z lewej strony Arsenalu oczywiście, niż sam Marian. Nicola Pepe postanowił zagrozić naszej bramce, chociaż nie, zawrócił, zagrywa do Almeidy, Almeida za to dośrodkowuje, Onana interweniuje, ale w jakiś dziwny sposób szczęśliwie Veltman wybija piłkę poza boisko i będzie rzut rożny dla Arsenalu. Dośrodkowanie z rzutu rożnego, Pepe jednak faktycznie jest podrażniony, on chyba przestał mnie lubić, oddaje strzał na naszą bramkę, ale zdecydowanie nie w to miejsce, moim zdaniem to było spokojnie z pięć metrów obok bramki, no ale czego tutaj wymagać od zawodnika, który przez cały mecz skupiał się tylko na tym, żeby uciekać przed przeciwnikami. Teraz trzyma się w go za głowę w rozpaczy, właśnie zastanawiając się nad tym, dlaczego on uciekał. Mógł przecież się poprzytulać i wszyscy na pewno wpuściliby go w pole karne, a ten przetoczyłby piłkę prosto przez linię bramkową. I nie byłoby mowy o przestrzeleniu bramki o lata świetlne. Sędzia dodał jeszcze Arsenalowi dodatkową minutę, tylko i wyłącznie na to, aby strzelili bramkę kontaktową, ale dzięki doskonałej postawie Nicoli Pepe Arsenal nie był w stanie w tym dwumeczu zdobyć ani jednej bramki i tym samym odpada z tego pucharu. Ajax Amsterdam wędruje do półfinałów. Marian natomiast kończy ten mecz z asystą na koncie. A przed nami podsumowanie meczy ćwierćfinałowych i tak Sevilla, Manchester United, Ajax Amsterdam i Inter Mediolan przechodzą do półfinału, by grać o Puchar Ligi Europy. A my już niedługo przekonamy się, kto będzie przeciwnikiem Ajaxu Amsterdam. A teraz przed Marianem w przeciągu trzech miesięcy czwarte spotkanie z P S V. Tym razem o Puchar Oranje Beker, czyli tak naprawdę chyba najważniejsze spotkanie ze wszystkich, które do tej pory zagrał z P S V. Chociaż z drugiej strony patrząc, mecz jednej ósmej finału Pucharu Europy również był istotny, bo dzięki temu Ajax Amsterdam może w tej chwili grać już w półfinale. A z tych mniej sympatycznych spraw, no to niestety P S V wciąż prowadzi w lidze nad Ajaxem Amsterdam z przewagą dwóch punktów. Jeżeli jeden i drugi zespół będzie cały czas wygrywał, to niestety Ajax Amsterdam nie wróci na fotel lidera. Dlatego też za wszelką cenę Ajax musi dzisiaj wygrać ten mecz i może to pozwoli podciąć skrzydła P S V, który dzięki temu potknie się również w meczu ligowym i dzięki temu Ajax zdoła prześcignąć go jeszcze w lidze. I owszem, zwróciłem na to uwagę, ale strasznie dużo dziękowałem w tej wypowiedzi. Ostatnie instrukcje Onany dla zawodników Ajaxu, który przypomina wszystkim, żeby nie strzelać na bramkę Onany, tylko dokładnie na tą przeciwną. Dla ułatwienia Onana jest dzisiaj ubrany na żółto, w związku z czym nie powinno być problemu z pomyleniem stron, w którą powinien grać Ajax. Dobra interwencja Alvareza, który jednak wybija piłkę pod nogi Doana, który również oddaje strzał na bramkę Ajaxu. Co prawda z dalekiej odległości, ale ten strzał był tak fenomenalny, że jeżeli w taki sposób ma wyglądać przygotowanie P S V na ten mecz, to Onana spokojnie może sobie zejść z boiska i pójść poleżakować na najbliższej plaży. Dumfries zabiera piłkę Tagliafico, po czym zaprasza go do tańca nowoczesnego. Defensor Ajaxu nie jest jednak zainteresowany propozycją Dumfriesa i tym sposobem piłka znajduje się już u Traore, który oddaje strzał, ale wprost w Zoeta i niestety nadal mamy zero do zera. O dziwo to jeszcze nie koniec tej akcji. Piłka trafia do Traore, teraz ten oddaje do Ziyecha, strzał po raz kolejny i tym razem znów wprost w Zoeta. Na chwilę obecną obie drużyny wymieniają uprzejmości, nie chcąc zdobyć za wszelką cenę bramki.
Neres zagrywa prostopadłą piłkę do Mariana. Marian wbiega w pole karne, ale znów biegnie za wolno. No, jedyną zadowalającą rzeczą w tej chwili jest to, że to Ajax ciągle atakuje, chociaż i tak to nie przynosi skutku. Minusem jest to, że tak naprawdę atakują, tracą siłę, a i tak to nic nie wnosi. To tak jakby pójść na zawody pływackie, nie potrafiąc pływać. Marian z piłką na prawym skrzydle rusza do przodu, odbił się od obrońcy, ale utrzymał piłkę, w związku z czym pobiegł w przeciwnym kierunku. Ziyech dostaje piłkę, Marian prosi o podanie, oddaje strzał, ale Traore zabrakło mu koordynacji ruchowej, za późno się schylił, no i niestety, o, jeszcze Moonwalka odwalił przy okazji. Nie ukrywam, jest to sprytna metoda na to, aby odwrócić na szybko uwagę od swojej osoby. Oczywiście w tym negatywnym sensie, no bo Moonwalkiem zwrócił moim zdaniem jeszcze większą uwagę na siebie, ale to w tym momencie wszystkich kibiców zarówno jednej, jak i drugiej drużyny. Tymczasem Bergwijn zagrywa prostopadle do Doana. Doan wbiega w pole karne, oddaje strzał, no i postanowił stworzyć realne zagrożenie na bramce Onany. Niestety na niekorzyść jego Onana był rozgrzany jeszcze póki co, te dwadzieścia dziewięć minut tego meczu nie sprawiły, że się zastał, a Doan udowodnił, że jak zbliży się do bramki, to lepiej ją widzi i jest wtedy w stanie oddać bardziej celny strzał niż na początku. Traore zagrywa piłką do Ziyecha, na górze wybiega Marian, na czystą pozycję, prosi o podanie, dostaje, wbiega w pole karne, oddaje strzał, pokonuje bramkarza, S V. Świetny strzał polskiego pomocnika. Znów biegnie w kierunku operatora kamery, widocznie bardzo zabolał go pewien komentarz o zbyt dużym nosie i teraz udowadnia, że nawet jeżeli ma taki nos, to i tak to nie przeszkadza mu w strzelaniu pięknych bramek, bo nie jest on jednak na tyle duży, by zasłonić mu drogę do bramki. A na powtórce jeszcze raz świetny strzał Mariana po dłuższym słupku bramkarza. Chociaż nie, to chyba było po krótszym słupku bramkarza. W każdym razie po którymś słupku bramkarza i piłka wpada do siatki. Mamy jeden do zera dla Ajaxu Amsterdam w Pucharze Oranje Beker. Rzut wolny dla P S V wykonuje Bergwijn, strzela daleko, no i zaszokował całą widownię chyba tym, że potrafi tak idealnie zagrać w miejsce, w którym stoi bramkarz przeciwnej drużyny. Ostatnio widownia stała się bardzo wrażliwa na tego typu zagrania i strasznie ich to szokuje, że są jeszcze na boisku zawodnicy, którzy potrafią tak celnie podać do bramkarza albo wręcz tak fenomenalnie przestrzelić bramkę. Marian w pierwszej połowie zdobywa bramkę dla Ajaxu Amsterdam i wracają te piękne czasy, kiedy to bezwiednie można było sobie wytrzeć gluty spod nosa, spoglądając ukradkiem w stronę kamery. Dest na prawym skrzydle będzie dośrodkowywał, tak też się dzieje. Niestety obrońca wybija piłkę, ale ta wpada pod nogi Mariana. Marian sprytnym zwodem mija obrońców, jeszcze raz dośrodkowuje. Tam Neres kompletnie niepilnowany, pokonuje bramkarza po raz drugi i mamy dwa do zera dla Ajaxu Amsterdam. A Marian oprócz gola notuje również asystę. Neres po tym strzale aż usiadł z wrażenia. Marian jak zwykle zgubił się gdzieś na prostej, dobiegł dopiero jako piąty zawodnik chyba do strzelca tego gola. Cieszą się kibice Ajaxu, bo to prowadzenie da już pewną swobodę zawodnikom z Amsterdamu. A na powtórce jeszcze raz genialne dośrodkowanie Mariana, strzał z lewej nogi Neresa i bramkarz znów spóźniony z refleksem nie miał nic do powiedzenia przy tym strzale. Zobaczmy to jeszcze raz z innego ujęcia. Piłka odbiła się przed nim, w zasadzie nawet noga nie była we właściwym miejscu, a Coeta po tym strzale aż sparaliżowało. Cieszy się Radzio Sobolewski, bo wie, że to prowadzenie prawdopodobnie wyklucza jego powrót do Wisły Płock i nadal będzie mógł piastować funkcję menadżera w Ajaxie Amsterdam. Znowu Marian na prawym skrzydle będzie zagrywał, zagrywa.
Marian, i w tym momencie stałeś się szczęśliwym posiadaczem skierowania na badania w poszukiwaniu Alzheimera, bo ewidentnie zapomniałeś, do kogo powinieneś podać, oddając piłkę w tak frajerski sposób. Marian po raz kolejny odstawił obronę, wbiega w pole karne, dośrodkowuje, ale tym razem Ziyech zapomniał, po co biegnie w pole karne, bo przebiegł sobie pod piłką i pobiegł dalej nie wiadomo po co. Tym samym cała akcja zgasła niczym świeczka zdmuchnięta na torcie urodzinowym. Nie ma dzisiaj sposobu na Mariana. Prostopadłe podanie do Ziyecha, ale Ziyech zamiast uderzyć z pierwszej piłki postanowił podbiec parę kroków, żeby zobaczyć z bliska, jak wygląda bramkarz P S V i przez to tracimy szansę na kolejną bramkę dla Ajaxu Amsterdam. W końcu Coet może pochwalić się udaną interwencją, no i broni tą bramkę, bo tak już by było trzy do zera, a to jest w końcu finał Pucharu Oranje Beker, więc taka porażka zdecydowanie sprawiłaby, że zarówno bramkarz, jak i cała defensywa miałaby o wiele, wiele większe tarapaty, aniżeli są w tej chwili. Marian przedziera się z piłką, zagrywa piłkę do Neresa. Neres otrzymuje podanie i niestety nie ma komu podać. Nie, jednak Marin wychodzi na czystą pozycję, oddaje strzał i gol! I tym razem mamy trzy do zera. Jednak wzrok Marina jest o wiele lepszy niż Ziyecha i ten nie musiał podbiegać do bramkarza, dzięki czemu zdobywa piękną bramkę, a my podwyższamy prowadzenie w meczu z P S V. Ale patrząc na przebieg dzisiejszego spotkania, defensywa P S V jest niczym karoseria Poloneza. Jeden wielki durszlak. Przebudzili się zawodnicy P S V z zimowego snu. Bergwijn dośrodkowuje, Gakpo oddaje strzał, ale trafia wprost w słupek. I tym razem nie Onana, a bramka pozwoliła nam uchronić czyste konto w tym meczu. Tagliafico podaje do Januszewskiego, ale sędzia, widząc to, że piłka trafia znów do Mariana, nie chcąc już upokarzać więcej P S V, przerywa ten mecz i kończy go. P S V musiało uznać wyższość Ajaxu Amsterdam i to aż o trzy bramki. Myślę, że sam wynik odzwierciedla to, co działo się na boisku, a teraz pozostaje nam już nic innego, jak zobaczyć, czy historia z Wisły Płock powtórzy się, czy też nie, i czy Marian będzie mógł dotknąć pucharu Oranje Beker. I oto Daley Blind, kapitan Ajaxu Amsterdam, za chwilę podniesie zdobyte trofeum. I trzy, dwa, a nie, chłopaki nie potrafią się bawić, bo już wzięli go do ręki. Zatem Ajax Amsterdam, oto pierwsze trofeum w tym sezonie tego klubu i chyba najważniejsze jak do tej pory trofeum, jakie udało zdobyć się w swojej karierze Marianowi Januszewskiemu. Do zdobycia tego trofeum dorzucił od siebie jedną bramkę i jedną asystę i wydaje mi się, że powinien zostać dziś wybrany zawodnikiem tego meczu. A my zostawmy już chłopaków, niech się bawią z kibicami i widzimy się przed kolejnym meczem. Należy jeszcze zaznaczyć, że cały ten sukces został uwieńczony pokazem sztucznych ogni w środku dnia. Okazuje się jednak, że bramka Neresa i jego asysta są bardziej cenne aniżeli Mariana i to on został wybrany bohaterem tego meczu. Dlatego od dzisiaj słyszałem od Mariana, który przez łzy w oczach mówił, nie będzie już więcej podawał do Neresa. A zapytany dlaczego, odpowiedział, bo tak i już. Zatem myślę, że to wystarczający argument i nie ma po co dalej ciągnąć tego tematu. A teraz przed Ajaxem po grubej fecie w Amsterdamie bardzo ciężkie zadanie, bo nie dość, że muszą wygrywać każdy mecz, to jeszcze w jakikolwiek sposób, nie wiem, voodoo, zaklinanie czy cokolwiek innego muszą sprawić, aby P S V przegrało chociaż jeden mecz w Eredivisie. A kolejne spotkanie Marian zagra z S B V Vitesse.
I już na samym początku meczu Marian wbiega w pole karne z wodem, mija obronę, zagrywa do Huntelaara, Huntelaar strzela po ziemi, ale Blackman bezproblemowo broni tego szczura. I szybka odpowiedź Linnesena, który strzela również szczurem po ziemi. Tutaj Onana jednak troszeczkę gorzej z obroną. Szczęśliwie nikt nie podążał za napastnikiem Vitesse, w związku z czym nie było szansy na dobitkę. Linesen może tutaj mówić o delikatnym dyskomforcie, ponieważ przylepili się do niego obrońca jak jak rzep do psiego ogona, ale mimo wszystko to i tak nic nie daje i Force zdołał oddać strzał na bramkę Onany. Szczęśliwie Onana tym razem pewnie łapie. Marian na prawym skrzydle na pewno nie będzie zagrywał do Neresa, bo go nie lubi. Zagrywa do Huntelaara, ale jego strzał zostaje delikatnie zablokowany, przez co zmienia trajektorię lotu i piłka nie kieruje się do bramki. I na powtórce jeszcze raz możemy zaobserwować to, a to nie była noga, to był poślad, czyli obrońca, ależ z siebie dumny, że jednak ten tyłek był we właściwym miejscu. Zobaczmy na ten uśmiech w ostatniej chwili. No ale cóż, tyłek nie tyłek, ale czyste konto uratowane. Ale przysługuje nam jeszcze rzut rożny, zatem Promes za chwilkę go wykona, będzie dośrodkowywał. Tam piłka na Martineza, Martinez strzela z główki, Blackman musiał interweniować, świetny strzał. Nic nie zapowiadało takiej sytuacji, ale jednak mocna głowa Martineza sprawiła, że skierował on piłkę w stronę bramki i mało zabrakło, a wyszlibyśmy na prowadzenie w tym meczu. Alvarez na prośbę Mariana zagrywa do niego, Marian postanowił uruchomić swoją prawą armatę, ale niestety nawet to Blackmana nie zaskoczyło. Nadal zero do zera. Blackman bez wątpienia leci na jakichś pigułach, bo to aż nieprawdopodobne, że każda piłka jest przez niego wybroniona. Ford dośrodkowuje po ziemi, tam jest Tanane, szczęśliwie chyba potknął się o stopę Daley'ego Blinda i tylko i wyłącznie dzięki temu nie oddaje celnego i mocnego strzału. No chłopaki, ale to voodoo to wam mocno coś nie poszło. Marian wygrał pojedynek biegowy z truchtającym Bożikowem, dośrodkowuje, zapomniał się, tam był Neres. Dobrze, że obrońca przeszkodził, ale nawet trener pochwalił go za bardzo dobry pomysł. Marian otrzymał dośrodkowanie, walczy z obrońcą, podaje do Neresa, Neres oddaje piłkę Martinezowi, Martinez bez zastanowienia strzela i tym razem po rękach Blackmana piłka trafia do siatki. W przypadku Martineza do dwóch razy sztuka. Marian już jak zwykle szuka na mapie w tej chwili, gdzie pobiegł Martinez, żeby mógł cieszyć się razem z całym zespołem. Cieszą się kibice, a ta sytuacja przybliża nas do zgarnięcia trzech punktów w tej jakże dramatycznej końcówce tego sezonu. I jeszcze powtórka ze strzałem Martineza, no idealnie w Blackmana, on naprawdę czuje w tej chwili, gdzie będzie ta piłka leciała, ale tym razem strzał był na tyle mocny, że już nie mógł kompletnie nic zrobić. Jedyne co się stało, to ta piłka odbiła się po jego rękawicach i wleciała do bramki. Boril na prawym skrzydle dośrodkowuje, tam Promes zauważył dośrodkowanie, nieprawdopodobnie, zgrywa z główki, zagrywa do Tagliafico, ale Tagliafico strzela wprost znowu w Blackmana. Tym razem Blackman odzyskał swoje moce i znów piłka trafiła wprost w niego. Marian otrzymuje podanie od Tagliafico, zaczyna biec jakby po jakiejś orbicie wokół pola karnego. Co on robi? Gdzie ty biegniesz? Marian, chłopie, kieruj się w stronę bramki. Dobrze, udało się wbiec w pole karne, no i tak bardzo zakręciło mu się w głowę, że wbiegł w obrońcę. Huntelaar z piłką znajduje podaniem Neresa. Neres bez zastanowienia z pierwszej piłki strzela na bramkę, a piłka ta mija znów słupek lewy od prawej strony, czyli od tej właściwej i wpada do siatki. Ajax Amsterdam prowadzi dwa do zera z Vitesse. A to oznacza, że piguły Blackmana przestają działać.
A na powtórce jeszcze można zobaczyć, jak obrońca Vitesse zaczepiał Neresa, chyba prosił go o numer albo coś takiego, ale ten nie miał czasu, bo wykonywał swoją robotę, strzelał bramkę. Marian oszukał całą defensywę, wbiega w pole karne, oddaje strzał. Marian! W twoim przypadku to nie były piguły, tylko ty po prostu znowu strzeliłeś w bramkarza. Takim strzelaniem będziesz mógł niedługo wrócić do skręcania długopisów. Ziyech z samotną szarżą, Marian prosi o podanie, dostaje, huknął jak z armaty, ale niestety nie udało się, trafił słupek, ale Promes dobiegł do piłki i strzela, mamy bramkę numer trzy. Świetna, dynamiczna akcja całego zespołu. I dzięki temu, że każdy z zawodników nadążył za tempem tej akcji, mamy kolejną bramkę. A do ciebie, Marian, cóż, no krótki przekaz. Oprócz tego, że odhaczyłeś sobie niestrzelanie w bramkarza, musisz sobie jeszcze odhaczyć niestrzelanie w słupki. I wtedy powinno ci się udać już zdobyć tą bramkę w tym meczu. Zastanawiam się tylko, dlaczego ja tobie muszę o tym przypominać co każdy jeden mecz. No i że nieco się rozgadałem, no to na dwóch powtórkach przed chwilą mogliśmy zobaczyć świetny strzał dobijający Promesa, który niejako uratował całą tą akcję. Promes z piłką zaczyna swój dziki taniec, wygibaniec, mija z wodem zawodnika, wbiega w pole karne, dośrodkowuje po ziemi, tam nawet Marian czekał na piłkę, bo on poluje na tą bramkę, już wie, co ma unikać, żeby to zdobyć, ale niestety obrońca wtrącił się do tej akcji i przeszkodził w tym dośrodkowaniu. Tadic zagrywa piłkę do Mariana, Marian z wodem mija obrońców, wbiega w pole karne, oddaje strzał. Marian, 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 dziecko drogie, czy tobie naprawdę trzeba wypunktować, że skoro masz nie strzelać w słupek, to też masz nie strzelać w poprzeczkę? Nie sądziłem, że ty jesteś aż tak prostym człowiekiem, by nie zrozumieć tego, że nie należy strzelać zarówno w jeden element bramki, to w takim razie z automatu i drugi element bramki, ale nie. I jeszcze Ziyech to samo przed chwilą, znowu w słupek. Ja nie wiem, może to jest jakiś TikTokowy challenge, kto więcej razy uderzy w jakikolwiek metalowy element piłką. Musonda urywa się obrońcą, wbiega w pole karne, oddaje bardzo mocny strzał, ale szczęśliwie dla Ajaxu niecelny. Prawdopodobnie podsłuchał w to, co Marian nie powinien strzelać i tak bardzo zestresował się tą całą sytuacją, że postanowił nie strzelić w nic. Marian prosi o podanie Ziyecha, dostaje je, wbiega w pole karne, ma teraz przed sobą już tylko bramkarza, oddaje strzał i gol! Ale obawiam się, że niestety tylko i wyłącznie dlatego wpadła ta piłka do siatki, bo strzelał ze słabszej nogi. Chyba że naprawdę posłuchał i rzeczywiście odhaczył sobie już wszystkie elementy bramki, w które nie wolno strzelać, czyli dosłownie każdy, i strzelił pomiędzy dwoma słupkami i pod poprzeczką i piłka wpadła. Bo tym strzałem postanowił również ominąć bramkarza. Ale odłóżmy żarty na bok, spójrzmy na powtórkę, bo rzeczywiście tym strzałem Marian pokazał, że potrafi strzelać nawet słabszą nogą. Ale bądź co bądź, jest to ewenement, bo Marian rzadko strzela swoją lewą kończyną. Zatem jak najbardziej za tą bramkę należą mu się wielkie gratulacje. Radzio oczywiście sukces tej bramki przypisze sobie, ale nie zapominajmy, że on zapomniał wytłumaczyć Marianowi, jak ma strzelać i gdzie ta piłka powinna normalnie lądować. Ale najważniejsze jest to, że Marian nie zwalnia tempa i w trzecim meczu z rzędu odnotowuje udział przy bramce. Tutaj sędzia już chyba nie pozwoli na zbyt długą grę, bo tak naprawdę Marian strzelał już w doliczonym czasie gry i tak też właśnie się dzieje. Arbiter kończy ten mecz cztery do zera dla Ajaxu Amsterdam. To wyjątkowo dobry wynik.
I teraz pozostaje już nam tylko poznać wynik meczu P S V i miejmy nadzieję, że był on dla nich przegrany. I znów brat bliźniak naszego trenera. Ja nie wiem, o co z tym chodzi i jak wielką rodzinę ma Radosław Sobolewski, ale to już zaczyna być drobna przesada. Bo jak tak dalej pójdzie, to Marian, idąc nawet do kiosku po gazetę, chociaż kto teraz chodzi do kiosku po gazety, będzie nawet w okienku widział twarz Radosława Sobolewskiego. I za chwilę zostanie rozwiązana największa zagadka, kto jest obecnym liderem Eredivisie. No i niestety, okazuje się, że na niekorzyść Ajaxu Amsterdam P S V również wygrało swój mecz, w związku z czym nadal ma dwa punkty przewagi i przewodzi całej lidze Eredivisie. Szczęśliwie dla nas zostało jeszcze kilka spotkań do końca tego sezonu, w związku z czym trzeba nadal trzymać mocno kciuki, żeby P S V gdzieś się potknęło i straciło te punkty, bo inaczej może być naprawdę ciężko odzyskać z powrotem fotel lidera tej ligi. No i właśnie, najważniejsza rzecz. Jako że do końca tego sezonu zostało, o ile mnie pamięć nie myli, sześć spotkań, myślę, że to dobra chwila na zadania pytania, co powinien zrobić Marian na koniec tego sezonu. Oczywiście pamiętajmy, że jeszcze w międzyczasie będą Mistrzostwa Europy, ale to nie zmienia postaci rzeczy, że trzeba Marianowi zaplanować przyszłość. I tak pierwsze podstawowe pytanie, czy Marian powinien zostać w Ajaxie Amsterdam, który teraz de facto zakwalifikował się już do Champions League, czy powinien ruszyć na dalszy podbój Europy, szukając jeszcze bardziej wymagającej ligi? Oczywiście przy zmianie klubu będzie brane kryterium, czy dany zespół zakwalifikował się do Champions League, ponieważ nie będziemy z powrotem wracali do Pucharu Ligi Europy, tylko zagramy w najbardziej prestiżowych rozgrywkach ogólnoeuropejskich, jakim jest bez wątpienia Liga Mistrzów. I drugie pytanie przy założeniu, że Marian zmienia klub, do jakiej ligi powinien udać się teraz? I z tymi dwoma pytaniami zostawiam Was, myślę, że na około dwa odcinki, bo w trzecim odcinku prawdopodobnie już być może uda się rozpocząć kolejny sezon. I na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, oczywiście jeżeli tego nie robicie, a interesuje Was, dokąd teraz podąży Marian i jak będzie wyglądała jego niedaleka przyszłość, do zostawienia po sobie łapki w górę, jeżeli oczywiście ten film Wam się podobał. No i myślę, że lepszego zaproszenia do komentowania niż zadane wcześniej pytania być nie mogło. A ja się z Wami żegnam, trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!